To przesuń się troszkę. Tak, okej.
No.
Wow! Dobra. Um, mam nadzieję, że będzie słychać, jak zwykle. Witajcie wszyscy w kanale, na kanale Akcja Imigracja. E, tu znowu Hania i Marcin, <laughs> znowu z pleneru.
No i Marcin.
E, dzisiaj ten odcinek e, trochę taki, e, no,
Taki można powiedzieć trochę nawiązanie do poprzedniego.
ale jest, chodzi mi o to, że chciałam powiedzieć, że jest zupełnie nieprzygotowany. Nie, nie, przy, nie zaplanowaliśmy jakoś tego dokładnie, o czym będziemy rozmawiać. Kurde.
Myślę, że to po prostu będzie luźna konwersacja.
E, luźna konwersacja na temat... Um, na...
Nawiązanie do jak się podróżuje po Nowej Zelandii.
Dokładnie. No i tam sobie włączę intro. Jak się podróżuje po Nowej Zelandii? E...
No tak jak, tak jak było wspomniane, podróżuje się głównie po, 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 po własnym kraju, nie?
Mhm.
Ehm, bo no co tu dużo mówić, no jest to kraj drogi i jest, jest to kraj bardzo drogi, jeżeli ktoś chce podróżować, spędzać czasy w hotelach, e, w różnych maści atrakcyjnych miejscach, no to trzeba się liczyć naprawdę ze sporym wydatkiem.
A odwróć się w tamtą stronę, żeby łapał. Mm. Ja tylko tak nawiążę, przepraszam, że ci przeszkadzam, ale tak nawiążę yy, i powiem, że no jeżeli chce się znaleźć na przykład jakiś nocleg w jakimś ciekawym, atrakcyjnym e, turystycznie miejscu, no to trzeba no minimum sto dolarów za noc, ale to nie wiadomo, tak, to może być obskurne, żeby było coś normalnego, no to sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt w górę za noc.
A to i tak będzie obskurne. I no siłą rzeczy, no nie każdy może sobie pozwolić na tego typu rzeczy, bo e, sam, sam nocleg to, to jest nic. To oprócz tego trzeba siłą rzeczy coś jeść, coś trzeba pójść, jakieś activities zrobić, coś pójść, coś zobaczyć, nie? Więc to się liczy, no mała fortuna. E, szczerze mówiąc, rodzina dwu, trzyosobowa, jeżeli chce spędzić, nie wiem, taki troszeczkę rozszerzony weekend w Queenstown, powiedzmy trzy cztery, trzy cztery dni, to, to jest mała fortuna, proszę uwierzyć.
Lepszy? Mm.
Wszelkie maści activities, wszelkie maści coś, wycieczki, czy pójść do baru coś zjeść, to, to, to trzeba się liczyć z, z solidnymi kosztami.
Wycieczki. Mhm.
No ale siłą rzeczy nie wszystkich ludzi na to stać. Większość ludzi to są no, normalnie zarabiający pieniądze, przeciętni ludzie.
Przeciętni ludzie, no.
No i siłą rzeczy oni też chcą podróżować. W jaki sposób to można zrobić? No po prostu podróżować e, czy własnym kamperem, czy jakimś tam swoim samochodem, zapakować namiot, śpiwory i, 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 i wyruszyć w góry.
I wyruszyć w góry na przykład.
W, w góry czy na, na wszelkie maści różne tam kampingi. Nie wszystkie kampingi są w górach, niektóre są nad morzami, oceanami i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Ale ym, bardzo popularną rzeczą w Nowej Zelandii i nie wiem, czy jest to popularne też w innych krajach, może jest, może nie wiem, nie wiem, nie, nie, nie interesowałem się, ale bardzo popularne w Nowej Zelandii są takie chatki, które, do których można chodzić. Te chatki są głównie w górach.
I
Rozsiane po całej Now- Nowej Zelandii.
rozsia- po całej Nowej Zelandii dokładnie.
Najczęściej należą one do czegoś, co nazywa się Department of Conservation, czyli coś w stylu, nie wiem, taki wydział Ministerstwa o, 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 tak, ochrony środowiska, coś takiego.
Taki P T T K, coś, coś, coś w tym stylu.
No i one są rozsiane po całej Nowej Zelandii, w różnych lokacjach. Na przykład tu jesteśmy pod y, górą Cooka, Aoraki, czy Mount Cook, jak kto chce, to niech zwie. I to jest taka, taki mały e, um, hut, czyli chatka. Nazywa się ta akurat nazywa się Hooker Hut, czyli chatka Hookera, bo jesteśmy w dolinie, która nazywa się Hooker Valley. No i taka chatka tu jest, ma osiem łóżek, dwadzieścia pięć dolarów za noc to kosztuje.
Od dorosłego.
Od dorosłego dziecko dwanaście, dwanaście i pół dolara za noc. Woda bieżąca tu jest, ale nie ciepła, trzeba sobie podgotować i nie jest do końca pitna, trzeba sobie ją ugotować, żeby się napić. Toaleta jest taka tam, pokażę za chwilę, to nie jest toaleta ze spłuczką, um, ale no łóżka, tak jak powiedziałam, w tej, w tej chatce akurat jest osiem łóżek i kto sobie zabukuje, ten po prostu wchodzi, także jest u nas teraz czwórka, ale za niedługo pewnie ktoś przyjdzie, bo z tego co wiem jest y, tak zwany fully booked, czyli zabukowana cała, cała chatka, więc y, spodziewam się, że za niedługo do, do, y, reszta czterech, cztery osoby przyjdą.
A że jest to chatka taka w sumie w całkiem, fakt, że bardzo blisko Mount Cook, ale w miarę dostępna.
Mhm.
Jest to dosyć popularny spot dla rodzin, bo e, można dzieci wyciągnąć, dzieci będą marudzić, bo muszą się kawałek przejść, e, muszą wyjść tam na kawałeczek elevation, czy takiego wyniesienia, ale nie jest to coś, co dzieci mo, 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 z czym miałyby trudność.
Mhm. Mhm.
Po prostu chodzi o marudzenie, że dzieci właściwie muszą, to, muszą się ruszyć z, od telewizora, komputera, slash tableta, cokolwiek.
Mhm. Szczerze mówiąc, ten szlak tutaj jest dość, do, dość dostępny. E, Cały w ogóle szlak w tym Hooker Valley jest dostępny i idzie aż do jeziora Hookera, czyli pod, pod Sound Mount Cook.
Pod sam Mount Cook.
I jest tam ten, no, glacjer, <laughs> przepraszam, lodowiec
Tak, jest to lodowiec, który schodzi z, lodowiec, który schodzi z, z, z góry Cooka, czy tam Aoraki, kończy się dokładnie na tym jeziorze.
z góry Cooka, no. Mhm.
Ten, te, te, ten lodowiec można zobaczyć, można go nawet dotknąć. Jest no siłą rzeczy no, trochę brudny z powodu, spowodowany tymi całymi zwaliskami skalnymi, tym kurzem, pyłem i tak dalej, ale lód dalej,
Bo jest od, od razu od lodowca, no więc ten, ten depozyt skalny, tak, z tego lodowca cały tam siedzi w tym, w tym, w tej wodzie.
ale nie jest to czysty taki biały lodowiec.
Nie, szary.
Biały lód, bia, biały lód widać z dołu, szary z góry, ale um, no,
Mhm. Ja może wrzucę tam parę zdjęć, jak będziemy o tym mówić, to, to będą filmiki z...
ale są małe takie górskie, przepraszam bardzo źle, takie takie jakby góry lodowe mal, mal, malusieńkie na, na tym jeziorze. E, I fajnie jest. Woda ma trzy, woda ma trzy stopnie. E,
Marcin wszedł i się wykąpał.
Wlazłem do wody, się wykąpałem. No zimno, no nie będę ukrywać, że zimno, ale można to e, wytrzymać. E,
No i jest fajnie, no.
za pomocą oddychania można, szczerze mówiąc.
Wim Hofa, tak?
Za pomocą dokładnie, za challenge Wim Hofa można zrobić i oddychając można przeżyć e, śmiało.
Mm. <laughs> No i tak wygląda mniej więcej właśnie taki budżet podróżowanie po, po Nowej Zelandii.
E,
Spotkaliśmy tu, jak przyszliśmy do chatki, spotkaliśmy akurat parę Czechów, młodych Czechów, którzy są tutaj na um, Working Holiday Visa i objeżdżają podczas e, trwania tej wizy, objeżdżają całą Nową Zelandię w swoim wanie. Em, że tak powiem, nie mają żadnego stałego miejsca e, zamieszkania, cały czas mieszkają w tym wanie e, i tak sobie objeżdżają.
I tak objeżdżają, raz objeżdżają, do, siedzą w tych chatkach, nie, raz na kampingach.
Mhm.
Różnica jest też taka, że kampingi należące do tego Department of Conservation też są płatne i mniej więcej cena za kamping będzie zależnie, zależy od kampingu. Um, są kampingi droższe, są kampingi tańsze. Kampingi droższe siłą rzeczy są w, w bardziej turystycznie atrakcyjnych miejscach, e, naokoło góry, lasy, rzeki, jeziora, cokolwiek tam chcecie, e, które są no, ładne, czyste.
Mhm.
A te tańsze, no to siłą rzeczy bardziej, bardziej bliżej farm, śmierdzi, nie jest to, nie, teoretycznie jest to koło fajnych miejsc, ale w praktyce sam camping jest taki dosyć, taki se.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Tutaj w, w okolicach tej doliny, w której my aktualnie jesteśmy, jest kilka chat. Są chatki, bardzo popularna chatka Mullera, która jest tutaj zaraz po lewej stronie.
Znaczy zaraz, no tam kawałek trzeba się przejść.
No, kawałek się trzeba przejść, no ale to już będzie elevation tysiąc osiemset metrów.
Mhm. To, gdzie tu jesteśmy, to jest jakieś siedemset osiemset?
siedemset osiemset metrów.
Mhm.
Tutaj zaraz powyżej jest następna chatka. Ona się Seldon nazywa?
Sefton.
Sefton się nazywa chatka. To już będzie elewacja jeszcze wyżej, to już elewacja koło, koło dwóch tysięcy.
Mhm. I warto wspomnieć tylko, że te chatki nie wszystkie y, są, są płatne.
Są płatne.
Ta akurat y, jest y, chatka tak zwana um, service, czyli ktoś tu przychodzi, czasami sprząta, dorzuci, nie wiem, dorzuci drewna, bo tam jest w środku, wymieni butlę z gazem, dorzuci trochę drewna, bo trzeba powiedzieć, że tam jest też taki kominek, który można sobie rozpalić, jeżeli jest zimno.
No wymieni butlę z gazem.
I ktoś tam też dokłada papieru toaletowego w toalecie, ale są chatki, które nie są serviced, to są, to są po prostu taki, taki tak zwany shelter, albo oni też to nazywają bivvy, czyli jest to po prostu chatka, w której jest goła prycza i tam trzeba sobie przynieść już wszystko.
Nic. Go, dokładnie. I trzeba sobie, trzeba sobie wnieść wszystko. Trzeba sobie wnieść wszystko. Ale są to raczej dla ludzi, którzy mają ochotę się wspinać po tych wysokich górach, w związku z tym oni e, przyjdą, przenocują, przenocują w chatce, wspinają się na górę, schodzą na dół, e, mogą się przenieść do następnej chatki i i po prostu w ten sposób zwiedzić, przejść, przejść te góry.
Mm, przejść te góry tutaj, no.
Jest tutaj wokół samej Mount, Mount Cook um, są dwie chatki, jedna bodajże na wysokości dwa tysiące, druga bodajże na wysokości dwa tysiące czterysta um, i to są popularne po prostu miejsca takie, jeżeli ktoś ma ochotę wspiąć się na tą, na tą, na tą górę, um, to używa tego typu chatek, no bo jest to na, najbezpie-, najbezpieczniej, nie musi, nie musi spać gdzieś przy lodowcach, nie musi spać gdzieś przy, przy otwartej przestrzeni, gdzie, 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 gdzie może mu się coś na łeb sypać.
No. Mhm. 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 I są y, szlaki, gdzie po prostu chodzi się o, od chatki do chatki. E, są bardzo popularne w Nowej Zelandii tak zwane Great Walks, e, czyli wielkie szlaki, czy tam wielkie y, chodzenie.
No mniej więcej.
<laughs> No mniej więcej tak to można, powiedzmy te, te naj, najbardziej popularne szlaki, gdzie chodzi się od chatki do chatki i zajmuje to nawet do siedmiu dni. Um, ale te Great Walks, słuchajcie, są zazwyczaj bukowane z dużym wyprzedzeniem i kiedy ja próbowałam e, właśnie teraz na lato dla naszej rodziny zabukować te chatki, no to w maju już były zabukowane, a ja chciałam zabukować teraz na grudzień, styczeń, no więc ciężko to jest, są bardzo popularne, rozchodzi się to jak ciepłe bułeczki. Może jeszcze jak ktoś jest na przykład sam, czy są dwie osoby, to jest łatwiej znaleźć to miejsce, no ale dla naszej czwórki, no to już jest więcej i, i to ciężko czasami znaleźć to miejsce, się wepchnąć gdzieś. Ja się cieszę, że udało mi się tutaj.
Z drugiej, z drugiej strony nie wyobrażam sobie siedmiodniowego spaceru tego typu z naszymi dziećmi, które po prostu namarudzą dużo, bo jak to dzieci, no co zrobić.
<laughs> Marudzą dużo, no, jak to dzieci. Mm. No i mniej więcej tak wygląda podróżowanie typu budżet po Nowej Zelandii. Jak ktoś chce, to może jechać, tak jak powiedziałam, do hoteli albo za granicę. Rzadziej się jeździ za granicę, już, już mniej, już ci, którzy po prostu, ci, którzy, których stać, to tak, jeżdżą.
Ci, którzy, tych, ci, których stać, absolutnie.
Ja może tylko tak w skrócie um, pokażę, jak to tu wygląda dookoła, bo jest naprawdę bardzo fajnie. Chatka jest bardzo fajna. Z
Wybudowana w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku.
Tak, tak. Um, aczkolwiek przeniesiona, w zeszłym roku ją przeniesiono z innego miejsca. Zdaje się, że w miejscu, w miejscu, w którym wcześniej stała, było trochę niestabilne podłoże i się osuwała, więc przeniesiono ją w zeszłym roku. Jest fajna, odnowiona, czyściutka. E, o, przepraszam. Matylda, Matylda mi krzyczy, że już jest dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, a chatka została przeniesiona w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, więc to było już prawie dwa lata temu. Jak jakieś pytania, pisz, piszcie pod, pod tym filmikiem w komentarzach, zawsze możemy dograć jakieś kolejne Q and A, prawda? Um, a tak to wezmę teraz kamerkę i pokażę, bo widoki są naprawdę bardzo, bardzo fajne. E, może jeszcze później, jak um, Będzie zachodziło słońce, to uda mi się parę fajnych zdjęć zrobić.
Aczkolwiek, mówię, Mount Cook jest trosze, troszeczkę przykryty, ale on jest bardzo często przykryty albo w górnych częściach, albo cały.
Mhm.
Jak się pokazuje w całości, to jest to fajny widok.
Jest to bardzo fajny widok. E, dzisiaj się pokazał parę razy w całości, ale mówiłeś, Marcin, że ona nie, że Mount Cook wcale nie jest tak, taką e, łatwą górą do zdobycia.
Nie jest, nie jest, ona nie ma łatwej ściany, nie ma łatwego podejścia z żadnej stron e, i ma, z tego co się kiedyś jeszcze interesowałem, ma bardzo ma małe okna pogodowe, żeby wyjść.
Mhm. Mhm.
Jest to bardzo zimna góra, jest to bardzo wietrzna góra i no, tricky.
No i pogoda się zmienia. Um, no i pamiętasz może wysokość? Bo ja nie pamiętam.
trzy tysiące siedemset
Z groszem? Więc ta,
czternaście, coś takiego.
więc ta wysokość może nie imponuje, prawda? Ale
Ale jest to blisko poziomu morza, w związku z tym góra jest wysoka.
wysoka, dokładnie. Więc ja teraz wezmę kamerkę i objadę dookoła. Tam jest właśnie Mount Cook. Może ja zrobię zbliżenie, może mi się uda. Momencik. Ach, nie udało mi się, ale mam parę zdjęć zrobionych, więc może po prostu wrzucę szoty, które zrobiłam. Tu jest jeszcze jedna górka. Stamtąd żeśmy właśnie przyszli, e, aczkolwiek szlaku nie widać stąd. Jest, jest bardzo fajna ta y, chatka, bardzo fajnie położona, bo nie widać jej bezpośrednio ze szlaku, um, a jest niedaleko. Tutaj za tym wzniesieniem jest po prostu zaraz szlak. E, tam jest toaleta, o której mówiłam. Tu jest bieżąca woda, e, deszczowa, więc e, można pić, ale po ugotowaniu. To jest właśnie ta chatka. Słuchajcie, zejdę trochę niżej. W ten sposób to wygląda. Tak. O, tam już y, jacyś ludzie idą, więc nie będziemy już tu sami. Tutaj tak. O. I właśnie w ten sposób to wygląda. Dobra, to do zobaczenia, do usłyszenia. Um, mam nadzieję, że już niedługo nagram kolejny filmik. Dziękuję wszystkim za subskrypcję, dziękuję za lajki, dziękuję za komentarze. Trzymajcie tak dalej. Dzięki, dzięki bardzo, pozdrawiam.
뛰자마자 느낀 설레임 Blossoming.